Czy powiem Ci, pierwszym takim jakby dla mnie, bo to są dla mnie takie efekty, gdzie ja wewnętrznie poczułam takie wow. Powiem Ci szczerze, że pierwszy efekt to był pierwszy mentoring, znaczy jakby te pierwsze nasze współprace, czyli wiele, wiele lat do tyłu, gdzie był ten klub biznesowy, spółka, książka i teraz mi się jeszcze też przypomniało i pewien bank, który się budował w Warszawie, gdzie była wspólna jakieś tam zainteresowanie, kooperacja współpracy i to było takie, wiesz, no to było takie mocne dla mnie, nie? Że jakby tyle tego jest, że gdzieś to jakby obopólnie właśnie moja osoba w kooperacji budzi zaufanie i chęć do współpracy. Natomiast no, u mnie jakby mimo wszystko panował z tym totalny chaos i pamiętam, jak poprosiłaś mnie wtedy, żebym kupiła takie coś w pewnym sensie jak flip chart, tylko przyklejane na ścianę, że będziemy na tym pracować. I ja pamiętam, jak ja tą ścianę zaczęłam oklejać, a ty dążyłaś do tego, żebym ustaliła priorytety, więc wszystko się znalazło na tej ścianie i tego było dużo.